No hej ludziska, prosiaczyska, cześć wam wszystkim, z tej strony jak zwykle kotlet mielony, czyli Grzechu40. Witam was bardzo serdecznie ponownie w kolejnym materiale na moim kanale, kolejnym filmiaszczu poświęconym bezpośrednio tematowi ciekawostek. Ostatnio opowiadałem wam o historii świąt Bożego Narodzenia, dzisiaj chciałbym wam troszeczkę, no może nieco krócej, ale za to nie mniej miodnie poględzić o samej nocy sylwestrowej i o historii tego zwyczaju. Zwyczaju nieco kuriozalnego z tej perspektywy, że kultywuje go cały świat, cała kula ziemska, cała cywilizacja ludzka bawi się w noc sylwestrową, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, że to jest tak naprawdę tylko święto chrześcijańskie. <laughs> Naprawdę ludziska, ono zostało stworzone, wymyślone i wyewoluowało bezpośrednio z religii chrześcijańskiej. A przecież dzisiaj bawią się wszyscy, niezależnie od swojej kultury, od swojego wyznania, od narodowości czy też rasy. Po prostu ludzie się bawią, ludzie świętują. Nawet nie zastanawiają się, dlaczego świętują i co to święto pierwotnie oznaczało, dlaczego ono powstało, a dlaczego ono powstało? Odpowiedź na tak zadane pytanie wydaje się być nader oczywista. W końcu to jest Sylwester, pożegnanie starego roku, przywitanie nowego. Święto przypadające na ostatni dzień starego roku kalendarzowego. Niby takie oczywiste, prawda? Ale przecież ludzie nie zawsze świętowali ostatniego dnia kalendarzowego starego roku. Nie zawsze był taki zwyczaj, ktoś go najpierw musiał wymyśleć, ba powiem więcej, przecież dawniej były nawet inne kalendarze. No i właśnie faktycznie ktoś go wymyślił, dlatego że w starożytności i we wczesnym średniowieczu go nie obchodzono. Nie było czegoś takiego jak noc sylwestrowa, nie było nocy toastów, nie było eksplozji fajerwerków, nie było radości ludzkiej. Po prostu stary rok odchodził, nadchodził nowy, tyle w temacie. Ludzie traktowali to machnięciem górną kończyną. Sprawa natomiast zredefiniowała się roku pańskiego tysięcznego naszej ery, kiedy to głową kościoła chrześcijańskiego był nie kto inny jak papież Sylwester I. To były dosyć trudne czasy dla Europy, powiedzmy sobie szczerze. Cesarstwo rzymskie dawno temu już upadło. Europa podzieliła się na wiele podpaństewek, które ze sobą wojowały o dominację w danym regionie. Ogólnie można powiedzieć, że ówczesna Europa była pogrążona w krwawych wojnach na totalne wyniszczenie. Do tego należy dodać ten soczysty fakt, iż po upadku tego molocha państwowego, jakim było Wielkie Cesarstwo Rzymskie, zrzeszające potężny kapitał na terenie swoich głównych, ogromnych miast, kiedy to urbanistyka naprawdę przeżywała swój rozkwit i wspierano instytucje akweduktów, po upadku tego wszystkiego infrastruktura bytowa zaczęła się po prostu sypać. Ludzie zaczęli żyć w gnoju. Niewielkich państewek średniowiecznych nie było już stać na to, żeby utrzymywać akwedukty, żeby utrzymywać infrastrukturę bytową, która jest higieniczna. Dlatego poprzez Europę zaczęły się przewalać potężne plagi chorób i zaraz.
Oczywiście to był dopiero początek tego typu problemów, które swoje apogeum osiągnęły w roku 1300, kiedy to czarna śmierć spustoszyła od 60, miejscami do nawet 80% cywilizacji ludzkiej. Ale ludzie sobie jeszcze z tego nie zdawali sprawy, natomiast wiedzieli, bo widzieli, że świat pogrąża się w soczystej dekadencji, że coraz bardziej w tą dekadencję zaczyna on popadać i dzieje się coraz gorzej. To w połączeniu z faktem zbliżania się bardzo symbolicznej daty, czyli tysiąclecia Europy, tysiąclecia od narodzin Chrystusa, od wykreowania się nowej wiary, wiary chrześcijańskiej, spowodowało, że ludzie zaczęli domniemywać, iż zbliża się koniec świata. Teoretycznie wydaje się to być niczym nieuzasadnione, ale ludzie lubią zabobony, ludzie lubią się bać, ludzie lubią teorie spiskowe. Przecież w roku 2000 również niektórzy, no nieco bardziej tępi członkowie naszego społeczeństwa byli święcie przekonani, że nadchodzi koniec świata tylko i wyłącznie dlatego, z tego trywialnego powodu, że komputery nie były ustawione na przekroczenie daty 9/9. Kretyńskie, tak samo jak kretyńskie było przeświadczenie w to, iż Majowie przepowiedzieli koniec świata. Nie wiem, jak można było w to wierzyć. Jak można było wierzyć w to, iż cywilizacja, która funkcjonowała kilka tysięcy lat temu i była jednocześnie tak słabo rozwinięta pod względem rozwoju cywilizacyjnego, że nie wykreowała nawet takiego wynalazku jak papier toaletowy, żeby sobie tyłki podcierać, była jednocześnie na tyle zaawansowana technologicznie, żeby obliczyć, kiedy nastąpi koniec świata. Niby jest to idiotyczne, ale ludzie w to wierzą, bo ludzie lubią właśnie zabobony. Podobnie było w roku 1000, tyle tylko, że wtedy społeczeństwo było jeszcze bardziej zabobonne niż teraz, a i przy okazji symbolika była znacznie większa. Wiecie, to jest strasznie okrągła data, 1000 lat. W dodatku jeszcze postępująca dekadencja, ludzie po prostu zaczęli się bać. Na ulice szeroko pojętych europejskich miast zaczęli wybiegać wieszcze głoszący o apokalipsie według świętego Jana, o tym, żeby ludzie i narody świata przygotowały się na swego rodzaju sąd ostateczny. W tejże apokalipsie było zresztą zapisane, cytuję: a gdy się skończy 1000 lat, z więzienia swego szatan zostanie zwolniony i wyjdzie, by ogarniać narody z czterech narożników ziemi. Tak więc nie trudno było w to uwierzyć, tym bardziej, że sama apokalipsa była napisana w taki sposób, żeby straszyć ludzi, żeby ludzie bali się sądu ostatecznego, żeby żyli w trwodze przed gniewem Bożym. Dosyć ciekawa książka, nie wiem czy czytaliście, ale polecam. Straszono w niej, że oceany wyparują, znikną, będą się gotowały, że świat pogrąży się w ogniu pożogi pożarów, że ludzie spłyną krwią, że będą cierpieć. Straszono również potworami takimi jak pająki, węże, sławetny lewiatan. Zresztą co tu wiele mówić, cytuję.
Falami ujrzeliśmy wodospad krwi z ogniem zmieszanej, a na kilka rzutów kamienia od nas pojawił się i pogrążył znowu łuszczasty splot jakiegoś potwornego węża. W końcu na wschodzie w odległości około 3 stai zjawił się nad falami grzbień ognisty, wznosił się zwolna jak gań skał złotych, aż spostrzegliśmy dwie kule szkarłatnego ognia, od których morze pierzchało w chmurach dymu. I zobaczyliśmy teraz, że jest to głowa lewiatana. No ale abstrahując, bo tak troszeczkę odpłynąłem, meritum sprawy jest takie, że ludzie po prostu bali się końca świata. Nawet głowa kościoła chrześcijańskiego, czyli sam papież Sylwester I, nie był pewien, czy on nie nastąpi, dlatego no prewencyjnie zaapelował do społeczeństw poszczególnych narodów, żeby ludzie się modlili i spowiadali, bo może będzie to ich ostatnia spowiedź w życiu, żeby się wyspowiadali ze swoich grzechów, że jak dojdzie do sądu ostatecznego, żeby mogli stanąć przed obliczem Boga i niczego się nie bać. Dlatego również nie ma co się dziwić faktowi, iż ostatniego dnia kalendarzowego roku tysięcznego Anno Domini ludzie po prostu wyszli na ulice miast, wyszli przed swoje domy, obserwowali nieboskłon w obawie, z trwogą patrząc, czy rzeczywiście nie spadną gwiazdy, czy rzeczywiście świat nie pogrąży się w ogniu. Mijały sekundy, potem minuty, mijały godziny, świat się nie kończył. Dlatego ludzie na ulicach tych miast zaczęli się radować, zaczęli się cieszyć, wiwatować, całować, bawić, w związku z tym, że świat dalej istnieje. Papież również był uradowany tym faktem i od tamtego czasu nakazał taką tradycję w kościele chrześcijańskim, obwołał święto mówiące o tym, iż od tej pory co roku chrześcijanie będą się cieszyć w związku z tym, że świat się nie skończył. No i powstał Sylwester. Sylwester, którego dzisiaj utożsamiamy już na dobrą sprawę jedynie z dobrą zabawą, fajerwerkami i toastami. Ale nie zawsze tylko z zabawą ten dzień był utożsamiany, bo roku tysięcznego naprawdę ci ludzie realnie się bali, byli przerażeni. No jeżeli chodzi natomiast o samą konwencję sztucznych ogni i o ich zastosowanie, to jest akurat normalne, że ludzie robią fajerwerki, że ludzie chcą w ten sposób okazać radość i uczcić jakąś konkretną okazję. Od początku istnienia prochu strzelniczego podejmowano tego typu działania. Ba, powiem więcej, ludzie od pradawnych czasów lubili rzeczy głośne, które trzaskały, które były figlarne. W ten sposób pokazywano radość, dlatego powstały bębny, dlatego również jeszcze przed naszą erą na terenie Chin dynastia Han wprowadziła zwyczaj prażenia kłód bambusowych, które właśnie bardzo mocno trzaskały w ogniskach. Jeżeli chodzi o sam proch strzelniczy, z tego co wiemy, wymyślili go Chińczycy w 800 roku naszej ery. Przez przypadek, alchemicy przeprowadzali różne badania, łączyli różne przypadkowe, kompletnie z dupy substancje, szukając eliksiru wiecznego życia.
No i połączyli sobie saletrę potasową, węgiel drzewny i siarkę, a dokładniej mówiąc tak zwany azotan potasu, węgiel drzewny i siarkę w proporcjach mniej więcej 75, 13 i 12, uzyskując w ten sposób mieszankę wybuchową. Dokładniej precyzując, mieszankę łatwopalną, dlatego że proch strzelniczy, który jest luźno rozsypany na ziemi, po prostu się spala, dając przy tym nieprawdopodobnie jaskrawe światło. Dopiero po tym, jak go ściśniemy, staje się niestabilny i ma tendencję do wybuchania. Ludzie nie od razu zdali sobie z tego sprawę, jaki będzie potencjał militarny tego typu produktu, gdyż w militariach proch zaczęto stosować dopiero w XI wieku, ale już na dobry początek zauważyli potencjał, jeżeli chodzi o świętowanie. Proch wykorzystywano niemal od samego początku do obchodzenia rocznic, elekcji, świąt i szeroko pojętych zabaw. I tak też jest po dziś dzień. Tyle w temacie. Na zakończenie tego materiału mógłbym wam jeszcze opowiedzieć coś o konwencji toastu sylwestrowego, czyli uczczenia przeminięcia starego roku, nastąpienia nowego roku symboliczną lampką szampana. Oczywiście ludzie zawsze podsumowywali radość i szczęście alkoholem. Toasty ludzkości nigdy obce nie były. Odkąd istniał alkohol, odkąd pierwsi ludzie go wymyślili, odtąd istniały właśnie toasty. Chociaż co ciekawe, sama nazwa pochodzi od łacińskiego słowa określającego kromkę chleba umieszczaną zwyczajowo w wazie z ponczem przez mieszkańców Cesarstwa Rzymskiego. Stąd właśnie pochodzi ta nazwa. W narodach słowiańskich było nieco inaczej, dlatego że symbolika była oczywiście podobna, aczkolwiek u nas toasty zazwyczaj wznoszono nie tyle jednym krótkim słowem toast, co zazwyczaj albo jakąś pieśnią, dosyć krótką, prześmiewczą, albo jakąś peroracją, czyli przemową. I to tyle. Filmiaszcz może dosyć krótki, aczkolwiek temat również był zwięzły, tak więc jakoś potwornie się nie rozgadywałem. Mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że wzbogaciłem Waszą wiedzę o kolejną dozę ciekawostek. Mam nadzieję, że widzimy się w przyszłości na tym kanale. Hej ludziska! I w dupę jego mać, bym jeszcze na koniec zapomniał, życzę Wam wszystkim oczywiście szampańskiej zabawy, udanego Sylwestra, szczęśliwego nowego roku, żeby nadchodzący rok był choć w połowie lepszy od tego, który przemija, żeby Wam się to życie układało, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi i radośni, a także spełnieni. Tyle z mojej strony, mam nadzieję, że Wam się podobało. Hej!